Jeżeli mieszkasz w Wielkiej Brytanii, zatrzymaj się na chwilę. Masz polisę wypadkową, za którą płacisz 20-30 funtów miesięcznie, ale możesz z niej skorzystać tylko jeżeli zdarzy się jakiś nieprzewidziany wypadek. Natomiast w przypadku jakiejkolwiek innej choroby, nie z przyczyny wypadku, nie możesz z niej skorzystać. I tak naprawdę ktoś Ci o niej powiedział, że to jest najważniejsza polisa w Wielkiej Brytanii, dlatego że może się zdarzyć jakiś wypadek, a jeżeli wylądujesz w szpitalu, to wtedy dostaniesz około 50, 100 bądź 200 funtów miesięcznie. To powiem Ci coś, o czym prawdopodobnie nie miałeś pojęcia. Tego rodzaju benefit możesz mieć zupełnie za darmo. Tak, dobrze słyszysz, zupełnie za darmo. Jak to zrobić? Wystarczy, że zdecydujesz się na polisę od utraty dochodu w jednej z kilku brytyjskich firm, w których tego rodzaju benefit masz zupełnie za darmo dodany do Twojego Income Protection. Dzięki temu masz polisę od utraty dochodu z jakiejkolwiek przyczyny, benefit szpitalny, jeżeli znajdziesz się w szpitalu, możesz dostać do kilkuset funtów dziennie oraz polisę na złamania i nie musisz płacić za to ani grosza. Jeżeli chcesz poznać więcej tego rodzaju tipów, zapraszam Cię do śledzenia mojego kanału, a jeżeli chcesz dowiedzieć się szczegółów na temat tego rodzaju polis bądź też innych, zapraszam do kontaktu bezpośredniego. Wtedy na pewno dobierzemy coś odpowiedniego do Twojej sytuacji i Twojego budżetu.